Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj odcinek poświęcony kolorowi pomarańczowemu. I to, co najważniejsze jest do powiedzenia o kolorze pomarańczowym, to to, że on powstaje z połączenia koloru czerwonego i żółtego. I tak naprawdę niesie energię ze sobą właśnie tych dwóch kolorów. No i jakie mamy skojarzenia w ogóle z kolorem pomarańczowym? No generalnie kojarzy on nam się z pomarańczą, <laughs> czyli z owocem. Chociaż nazwę koloru od właśnie nazwy owocu stosuje się gdzieś od XVI wieku, a wcześniej kolor pomarańczowy nazywano kolorem żółto-czerwonym. No i z czym nam się kojarzy ten kolor pomarańczowy poza pomarańczą? Oczywiście będziemy mieć takie same skojarzenia troszkę jak w przypadku koloru czerwonego. Czyli jeżeli mówiliśmy sobie o ogniu, takim, który nam już wpadał w kolor czerwony, no to też wiemy, że te płomyki ognia są właśnie takie bardziej, częściej właśnie koloru pomarańczowego. Czyli jeżeli mówimy o zachodzie słońca, no to też zachód słońca nam się tutaj będzie kojarzył mocno z kolorem pomarańczowym. W zasadzie zachód słońca nam będzie tutaj miał całą barwę tych kolorów, od koloru żółtego właśnie poprzez pomarańcz do czasami właśnie takiego koloru właśnie czerwonego. Z czym nam się jeszcze będzie kojarzyć? Z przyprawą, z szafranem zresztą, z którego właśnie szafran jest produkowany z krokusów. Był właśnie tutaj używany krokusy siewne. Bardzo drogi barwnik generalnie z nich był otrzymywany. Z czym nam się, z bursztynem nam się może też kojarzyć właśnie, tak? Czy w ogóle z kolorami jesieni, właśnie z takimi żółknącymi liśćmi, z dynią, ale przede wszystkim, jeżeli nam chodzi tutaj o energię tego koloru, to z radością, z optymizmem, z kreatywnością, z zabawą. Dużo mamy takich ciepłych, fajnych właśnie skojarzeń z kolorem pomarańczowym. I u nas właśnie w kulturze zachodniej będzie to właśnie to. Radość, kreatywność, ciepło, zabawa, natomiast przyjemność. Natomiast zobaczmy, że już w kulturze wschodniej na przykład znajdziemy zupełnie inne znaczenie koloru pomarańczowego. Kolor pomarańczowy to jest kolor, który szat mnichów tybetańskich. I tutaj kolor, czyli u nas zobaczcie, przyjemność, zabawa, a tam kolor pomarańczowy jest kolorem świętym. To jest kolor ognia, ten pomarańczowy ogień, który wypala, który oczyszcza, który jest takim kolorem przemiany duchowej. Coś wypalam, oczyszczam, idę do przodu.
Tak? Czyli tutaj z kolei zupełnie inne będziemy mieć znaczenie takie energetyczne przypisywane temu kolorowi. No dobrze, powiedzieliśmy sobie, że kolor pomarańczowy to i czerwony, i żółć, które się ze sobą mieszają. No właśnie, więc ten kolor ma po prostu tutaj energię tych dwóch kolorów. Czyli z czerwieni będziemy mieć to, co czerwień za sobą niesie, czyli tu będzie dynamizm, tu będzie siła, tu będzie działanie, tu będzie szybkość, ale uwaga, już nie w takiej czystej postaci, jak w czystej czerwieni. To będzie właśnie stonowane troszkę. To wszystko będzie takie spłaszczone troszkę, no bo mamy wymieszany tutaj z tym ten kolor czerwony z kolorem żółtym, który go łagodzi. Żółty to z kolei radość, optymizm, właśnie kreatywność, inteligencja. To nam jak gdyby tutaj idzie z tego koloru żółtego, ale to też nie będzie tak silne jak w kolorze żółtym w ogóle, czyli nie będzie to tak silne jak w czystej postaci tego koloru. To też będzie troszkę wszystko stonowane. I teraz jeżeli mówiliśmy sobie o tych pozytywnych takich aspektach koloru, to czerwonego i żółtego, to pamiętajmy, że tam będziemy mieć też negatywne aspekty, one też nadal będą. Czyli nadal będziemy mieć z czerwieni impulsywność, niecierpliwość, a z żółci będziemy mieć chaos, takie rozproszenie energii, takie właśnie troszkę działanie na skróty charakterystyczne u osób, które są w tej energii koloru żółtego. Ale to też właśnie będzie nie takie wszystko wyraziste, to będzie stonowane, to będzie zmiękczone, to będzie mniej wyraźne. Więc jeżeli byśmy teraz przenieśli energię tych kolorów i porównali ją do energii, do profili osobowości, to zobaczmy, że te osoby w energii koloru pomarańczowego to będą osoby na styku choleryka z sangwinikiem, czerwonego choleryka i żółtego sangwinika. Tam się gdzieś właśnie ta energia spotyka, czyli będziemy mieć te wszystkie cechy typowe właśnie choleryka, typowe energii koloru czerwonego z tymi charakterystycznymi dla koloru żółtego, o których sobie też przed chwilką mówiliśmy. Tylko tak jak powiedziałam wcześniej, to wszystko będzie taki, ten nasz choleryk będzie taki zmiękczony. On to już nie będzie taki, wiecie, choleryk baran, tak? Bo przypisuje się przecież ten kolor energii koloru czerwonego baranowi, który walczy, który jest ciągle do przodu, który ciągle musi mieć jakieś podboje tutaj pod ręką. To nie jest właśnie ten choleryk baran, który hura bura idzie do przodu. To już jest bardziej lew.
Jeżeli sobie mówimy o znakach zodiaku, które są w żywiole ognia, czyli powiązane tutaj jak gdyby z kolorem, z tymi kolorami takimi energetycznymi, no to właśnie w tym pomarańczu bardziej byśmy tutaj widzieli lwa już, czy może strzelca gdzieś tam dalej. Dobrze, więc ten nasz choleryk będzie taki wyłagodzony jednak, bo zobaczcie, co idzie jeszcze z tego żółtego, tak? Czyli mamy kolor czerwony, mamy energię koloru czerwonego, mamy osobowość choleryka, ale jednocześnie w tym pomarańczu on jest zmiękczony żółtym, a co idzie z żółci? Co wnosi sangwinik, tak? Czyli mamy optymizm, mamy charyzmę, mamy poczucie humoru i mamy luz przede wszystkim, ponieważ sangwinik to jest luz, więc ten nasz choleryk właśnie będzie taki tutaj zmiękczony, tak? W tym kolorze pomarańczowym będziemy mieć i tego choleryka, i sangwinika, ale tak pięknie wymieszanego. Czyli gdybyśmy wzięli takiego lidera, który normalnie w czystej czerwieni byłby taki właśnie, wiecie, stanowczy, decyzyjny, rozstawiał ludzi po kątach, szybko działał, to tutaj nagle, prawda, wchodzi sangwinik z energią koloru żółtego i będzie ten nasz choleryk zmiękczony mocno, tak? On będzie po prostu mieć w sobie luz. Dojdzie mu charyzma, czyli nie tylko będzie umiał, prawda, wydawać polecenia, ale też jeszcze będzie mieć charyzmę, będzie charyzmatyczny, ludzie będą za nim szli. I też będzie dużo radości w nim i dużo takiego luzu. Także tu mamy też takie fajne połączenie tej energii koloru pomarańczowego w tych pozytywach. Widzimy, że to jest fajna, taka fajna energia, także tu mamy po prostu taką czystą, no pomarańczowy jest kojarzony właśnie z taką czystą tutaj radością, z dużym ciepłem i właśnie z takimi mocno aspektami pozytywnymi. No i dobrze, i teraz, moi drodzy, mówiliśmy sobie o osobach, które są właśnie nieśmiałe, mają niskie poczucie wartości, że takie osoby właśnie powinny, wcześniej, kiedy mówiliśmy o kolorze czerwonym, mówiliśmy, że takie osoby powinny sięgać po kolor czerwony, żeby sobie dodać tej energii, tej odwagi, siły. Ale właśnie bardzo często jest taki problem, że te osoby tutaj nie widzą się w tym kolorze czerwonym. To jest dla nich za dużo na początek, więc fajnie by było właśnie może przejść najpierw przez kolor pomarańczowy, który jest kolorem dużo łagodniejszym. On nie ma tej dynamiki, prawda, takiej czystej, wyrazistej czerwieni. To wszystko jest tutaj właśnie, tak jak powiedziałam, zmiękczone, spłaszczone troszkę, wygładzone. <clears throat> Więc ten pomarańczowy dla takich osób, które nie umiałyby wejść w tą czystą czerwień, to ten pomarańcz byłby właśnie takim fajnym kolorem. Przy czym No często <laughs> też jest tak, że ten kolor pomarańczowy też może być trudny, bo zobaczcie, że jest to jednak kolor bardzo wyrazisty, taki dla oczu on jest bardzo przykuwający uwagę, trudno go nie zauważyć. Dlatego też właśnie używa się tego koloru do różnych znaków ostrzegawczych, do taśm takich właśnie zabezpieczających gdzieś tam, tak, ostrzegawczych, czy <clears throat> na przykład czarne skrzynki. Nie wiem, czy wiecie, czarne skrzynki w samolotach wcale nie są czarne. One są właśnie w tych kolorach żywych, czyli często właśnie są pomarańczowe, żółte albo czerwone, po to, żeby można je było szybko zauważyć. Więc ten kolor pomarańczowy może być też trudny dla takich osób właśnie, które powinny sobie tutaj tą energię swoją podnosić, ale też czytałam niedawno, że kolor pomarańczowy jest właśnie takim kolorem, no może właśnie przez to, że jest taki rzucający się w oczy, który nieczęsto ludzie zakładają <laughs> na siebie. Unikają tego koloru pomarańczowego, pewnie właśnie dlatego, że jest taki przykuwający uwagę. Ale ten kolor będzie bardzo dobry dla jesiennych typów urody. Zobaczcie właśnie, <clears throat> powiedzieliśmy to sobie też, że te kolory, kolor pomarańczowy jest bardzo obecny w naturze jesienią. Jeżeli właśnie mówimy sobie o typach urody i do którego typu urody kolor pomarańczowy będzie pasować, no to on będzie pasować do osób, które mają typ urody jesieni. Ja tutaj jestem akurat ubrana na pomarańczowo na potrzeby tego odcinka chyba, żebyście właśnie ten kolor pomarańczowy, żeby tutaj był z nami, kiedy sobie o nim mówimy. Natomiast to nie jest kolor, który ja powinnam mieć na sobie. Kolor pomarańczowy, taki właśnie wyraźny, to jest kolor dla typu urody ciepłej jesieni. Dla ciepłej jesieni, ciepłej jesienie. Bardzo pięknie właśnie te jasne pomarańcze tutaj przyjmują, bardzo dobrze w nich wyglądają. Ja też jestem jesiennym typem urody, ale jesienią zgaszoną, czyli ja potrzebuję takiej ciemnej jesieni i jeszcze zgaszonej, takiej lekko wypłowiałej. Dobrze, i teraz, moi drodzy, powiedzieliśmy sobie, że ta energia koloru pomarańczowego to jest radość, to jest optymizm, to jest zabawa, to jest przyjemność. No i pamiętajmy, że jeżeli będziemy bardzo też intensywnie pracować z tym kolorem pomarańczowym, jeżeli my będziemy cały czas w energii tego koloru, to też w którymś momencie poczujemy zmęczenie. No bo zobaczcie, radość, prawda, tutaj przyjemność, zabawa i tak dalej, czyli dużo będziemy mieć takich fajnych emocji przy tym kolorze pomarańczowym, pozytywnych bardzo mocno, ale pamiętajmy, że wszystkie emocje, <clears throat> czy pozytywne, czy negatywne, czy tam przyjemne, nieprzyjemne, jak je nazwiemy, wszystkie emocje tak naprawdę zużywają naszą energię. Więc jeżeli będziemy w tym kolorze pomarańczowym bardzo mocno, pomimo że to same przyjemne rzeczy tutaj za tym idą, to i tak w którymś momencie będziemy się czuli wyczerpani, tak? Zmęczeni. I wtedy, moi drodzy, no właśnie, czym równoważymy kolor pomarańczowy? Jakim kolorem? Mówiłam, że przy kolorze czerwonym szukamy zieleni, tak? Jeżeli byśmy za mocno nagle się znaleźli w tym kolorze czerwonym, równoważymy kolor czerwony zielonym. Natomiast kolor pomarańczowy równoważymy kolorem niebieskim. Kolor niebieski jest kolorem komplementarnym do pomarańczowego. A co niesie ze sobą niebieski? Spokój. Spokój, wyciszenie. Więc jeżeli za bardzo popracujemy tym pomarańczowym, no to wtedy jedziemy gdzieś nad morze, siadamy sobie, prawda, na plaży, patrzymy w dal, widzimy to morze, które nam się, prawda, łączy tutaj z horyzontem, z niebem. I wtedy właśnie nasycamy się tym <laughs> niebieskim, żeby troszkę zrównoważyć w sobie ten kolor pomarańczowy. No dobrze, to ja myślę, że tutaj zrobię kropkę. W następnym odcinku będę mówić o tym, jak naświetlamy kolorem pomarańczowym, co to już daje konkretnie w terapiach, co to daje w chromoterapii, w chromatoterapii, czyli w chromoterapii metodą profesora Agrapara. O, i jeszcze powiem, że <clears throat> 20 września lecę do Paryża na taką konferencję organizowaną przez SEREK, czyli przez stowarzyszenie założone przez profesora Agrapara, zrzeszające właśnie chromoterapeutów, więc pewnie przywiozę też jakieś nowinki z konferencji ciekawe, więc może poczekam, może nagram ten odcinek właśnie później, zobaczymy. W każdym bądź razie na dzisiaj dziękuję. Życzę Wam pięknej niedzieli. Tutaj u mnie w Częstochowie szaro-buro, ale pewnie gdzieś indziej świeci piękne słońce i dużo koloru pomarańczowego jest z Wami i niech tak będzie. Do zobaczenia w następnym odcinku.